Witam Państwa na moim kanale. Chciałbym przedstawić chłodzenie Fera 2 he1224 v2. Pokazany schemat montowania. Na AMD, na Intela. Podzespoły. Backplate. Na dwa wiatraczki, śrubki, mocowania i pasta. Pasta PT1. PT1. Teraz chłodzenie i wiatraczek. Wiatraczek. Końcówka czteropinowa. I chłodzenie. I tył.
Teraz dorwiemy taśmę. O, proszę bardzo. Teraz zobaczymy. O. Niektórzy, no jest to nie doszlifowane tak zbyt elegancko, no ale cena niewygórowana. No, szlifowania widziałem też jeszcze gorsze od tego. Można sobie porównać. Żeberka są 6 feet mają ładny. Wykonanie przodu czarne, bardzo estetycznie ładne. 4 rurki 6 mm. Tu już jest przykręcone. Dziękuję.